Spitting up blood in the
I'm crazy, but you like that. I'm right back, dances on your nightstand. Never forget I blossom in the moonlight.
O, sąsiedzi! Chciałbym pożyczyć wasze szczoteczki do zębów, żeby się wyczesać tam, gdzie nie sięgam. Jeśli się zgadzacie, to niczego nie mówcie!
Czyli się zgodzili.
Taka okazja zdarza się tylko raz w życiu.
Skoro już tyle pożyczamy, to może weźmiemy też telewizor.
Wielki ten telewizor. Wielki i bardzo ciężki.
Mm, słusznie. Niech pomyślę. Dobrze. Rozum podpowiada mi, że król, czyli ja, nie powinien targać ciężarów.
Mm.
Uwielbiam targać ciężary!
Biedny mord. Czekaj, pozwól, że ci pomogę. Pchaj mocniej nogami! Od czego masz nogi, jak nie pchasz?
Macie się cieszyć! Teraz! To jest rozkaz!
A. Ojejciu, cieszę się niezmiernie aż do rozpuku jelit. Ha, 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 hi, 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 ho, ho, ho.
Całego... No, ja...
Wąchnij, Morris! Zaciągnij się!
Zaiste mój mózg zasłużył na pochwałę. Mózgu, mądryś. Dziękuję! Zawsze to jakaś odmiana, nie kolejny pomysł prosto z tyłka.
Ale strzeż się, plugastwo, albowiem zoo strzeżone jest przez...
Stalowego pingwina!
Wielkiego doktora Kontrafaudę!
I Żygorzuta!
Żygo? Rzut? No co ty, chyba ustaliliśmy cudotrzewiak.
Żygorzut!
Płonące śmietniki, protesty, panika, ucieczka węża postawiła wszystko na głowie, Bonnie.
<laughs> Skąd, Chuck, to po prostu jest Hoboken. Cofnij się, szmaciarzu! Nie widzisz żelaza w dłoni?
Tak, to jest nasz kuzyn. Ma na imię...
Czy to jest Pietrek? Szalenie mnie intryguje to imię. Do tego stopnia, że marzę wewnętrznie, by on był Pietrkiem.
Ja też mogę być Pietrkiem!
Ale żeś trafił, on faktycznie jest Piet...
To niesamowite drzewko! Wiem, że jest niewielkie, fakt. I do tego paskudne, ale jeżeli ktoś będzie dla niego miły i je pokocha, to ono wtedy wyrośnie duże i piękne jak ten łabędź. I takie jest właśnie przesłanie chińskiego Nowego Roku.
Bożego Narodzenia.
Przepraszam, czego?